Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział drugi. Z przykładu Zaręby. Właśnie w tym czasie ukazał się dekret cesarza Augusta, aby ludność całego Cesarstwa Rzymskiego poddała się spisowi. Pierwszy ten spis miał miejsce, gdy Kwiryniusz był namiestnikiem Syrii. Wszyscy zatem szli do spisu, każdy do swojego miasta. Udał się też Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawida Betlejem, dlatego że pochodził z domu i z rodu Dawida. Miał tam być spisany z poślubioną sobie Marią, która spodziewała się dziecka. Akurat gdy tam byli, nadszedł czas jej rozwiązania i urodziła swojego pierworodnego syna. Owinęła go w pieluszki i ułożyła w żłobie, ponieważ w gospodzie nie było dla nich miejsca. Na pobliskich polach przebywali natomiast pasterze. Na przemian trzymali oni nocną wartę przy swoim stadzie. Wtem stanął przy nich anioł Pana. Chwała Pańska ogarnęła ich zewsząd swym blaskiem, a oni wpadli w przerażenie. Przestańcie się bać, uspokoił ich anioł. Właśnie ogłaszam wam wielką radość. Będzie ona udziałem całego ludu. Dziś urodził się wam Zbawca. Jest nim Chrystus, Pan. Stało się to w mieście Dawida. Oto co będzie dla was znakiem. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i ułożone w żłobie. I natychmiast pojawiły się obok anioła zastępy wojsk niebieskich. Wielbiły one Boga słowami: Chwała na wysokościach Bogu, a na ziemi pokój ludziom jego, Jemu miłym. A gdy aniołowie odeszli już od nich do nieba, pasterze zaczęli mówić jeden do drugiego: Udajmy się szybko do Betlejem i zobaczmy, jak spełniły się te słowa, które nam Pan oznajmił. Poszli więc czym prędzej i znaleźli Marię, Józefa oraz leżące w żłobie niemowlę. Gdy je zobaczyli, przekazali im, co powiedziano o tym dziecku. Ich opowiadanie wprawiło w zdumienie wszystkich słuchających. Maria natomiast zachowywała wszystkie te słowa w pamięci i w myślach łączyła je w całość. Pasterze tymczasem wrócili do swych stad, chwaląc i wielbiąc Boga za wszystko, co usłyszeli i zobaczyli. Potwierdziło się to, co powiedział anioł. Po upływie ośmiu dni, gdy nadszedł czas, by obrzezać dziecko, nadano mu imię Jezus. Było to imię, którego użył anioł jeszcze przed jego poczęciem. A gdy zgodnie z prawem Mojżesza upłynęły dni ich oczyszczenia, przynieśli dziecko do Jerozolimy, aby je przedstawić Panu. Jak napisano w prawie pańskim, każdy potomek płci męskiej otwierający łono matki będzie poświęcony Panu. Przyszli też, aby złożyć przewidzianą prawem ofiarę, parę synagrol, synagrolnic lub dwa młode gołębie. W Jerozolimie natomiast przebywał niejaki Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i oddany Bogu. Oczekiwał on spełnienia się obietnic mających pocieszyć Izrael i żył, żył pod wyraźnym wpływem Ducha Świętego.
Duch Święty zapowiedział mu wcześniej, że nie zazna on śmierci, dopóki nie ujrzy Chrystusa, wybawcy posłanego przez Pana. Natchniony przez Ducha Symeon przyszedł do świątyni, gdy rodzice wnosili Jezusa, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa. Wziął dziecko w ramiona i oddał cześć Bogu i powiedział: Teraz, władco, zgodnie z twoimi słowami pozwalasz swojemu słudze odejść w pokoju, gdyż moje oczy zobaczyły twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich ludów. Światło objawienia dla pogan i chwałę twojego ludu Izraela. Słowa te zdziwiły ojca i matkę Jezusa. Symeon zaś życzył im wszystkiego powodzenia, a do Marii, jego matki, powiedział: Oto ten został ustanowiony, aby być powodem zarówno upadku, jak i podźwignięcia się wielu ludzi w Izraelu oraz jako znak, o którym będą się, o który będą się spierać. W ten sposób wyjdą na jaw zamysły wielu serc. Przy tym też twoją własną duszę przeszyje miecz cierpienia. Przebywała tam również prorokini Anna, córka Fanuela z plemienia Aszer. Była to kobieta w bardzo podeszłym wieku. Od swojego, od czasu swojego panieństwa żyła z mężem tylko siedem lat, a następnie była wdową do osiemdziesiątego czwartego roku życia. Dniami i nocami nie opuszczała ona świątyni, gdzie oddawała Bogu cześć w postach i w modlitwach. Właśnie w tym czasie podeszła, stanęła obok, zaczęła dziękować Bogu i mówić o Jezusie wszystkim oczekującym odkupienia Jerozolimy. Następnie po spełnieniu wszystkich wymagań prawa pańskiego wrócili do Galilei, do swojego miasta Nazaret. Dziecko natomiast rosło, nabierało sił, mądrości, a Bóg otaczał je swoją łaską i opieką. Rodzice Jezusa chodzili co roku do Jerozolimy na święto Paschy. Poszli tam też zgodnie ze zwyczajem, gdy Jezus ukończył dwanaście lat. Po świętach natomiast, kiedy już wracali, Jezus kilku, kilkunastoletni chłopiec pozostał w Jerozolimie. Rodzice nie wiedzieli o tym. Przekonani jednak, że jest gdzieś między podróżnymi, uszli dzień drogi, ale w końcu zaczęli go szukać wśród krewnych i znajomych. A gdy go nie znaleźli, wrócili do Jerozolimy i tam nie ustawali w poszukiwaniach. Po trzech dniach spotkali go w świątyni. Powiedział tam w kręgu nauczycieli. Siedział tam w kręgu nauczycieli, słuchał ich i zadawał pytania. Wszyscy zaś, którzy mu się przysłuchiwali, byli zdumieni jego rozumem i trafnością odpowiedzi. Rodzice także byli tym zdziwieni, a jego matka powiedziała do niego: Dziecko, dlaczego nam to zrobiłeś? Spójrz, twój ojciec i ja zmartwieni szukaliśmy cię. Wtedy Jezus im odpowiedział: Dlaczego mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że w tym, co jest mojego ojca, ja muszę być? Lecz oni nie rozumieli słów, które do nich kierował. Poszedł zatem z nimi, z nimi wrócił do Nazaretu i okazywał im posłuszeństwo. Jego matka natomiast zachowywała w sercu wszystkie te wypowiedzi i zdarzenia. Jezus tymczasem rozwijał się umysłowo i fizycznie. Bóg otaczał go łaskawą opieką, a ludzie życzliwością.
Rozdział drugi Ewangelii Łukasza opisuje jedno z najważniejszych wydarzeń w historii ludzkości. Narodziny Jezusa Chrystusa. Jest to rozdział pełen znaczenia i głębi i inspiracji. Rozdział rozpoczyna się opisem podróży Marii i Józefa do Betlejem. Mimo że Maria była w zaawansowanej ciąży, nie narzekała, nie odmówiła podróży. Józef również wykazał się oddaniem i zaufaniem wobec Boga. Ich pokora i posłuszeństwo są godne naśladowania. Możemy uczyć się od nich, jak przyjmować Boży plan z pokorą i zaufaniem, nawet jeśli nie zawsze rozumiemy wszystkie szczegóły. Kiedy Jezus się narodził, aniołowie ukazali się pasterzom i zwiastowali im radosną nowinę. Przesłanie aniołów było pełne pokoju i radości. To przypomina nam, że narodziny Jezusa przynoszą nam niezwykłe błogosławieństwo i pokój. Możemy czerpać z tego przykładu, że Jezus jest źródłem prawdziwego pokoju i radości w naszym życiu, niezależnie od okoliczności. Narodziny Jezusa są ukazaniem wielkiej miłości Boga do ludzkości. Bóg zstąpił na ziemię jako małe dziecko, aby zbawić ludzkość. To wydarzenie przypomina nam, że Bóg kocha nas bezgranicznie i jest gotów przyjąć największe koszta, aby nas zbawić. Ta miłość Boga jest dla nas niezwykłym darem, który możemy przyjąć i czerpać z niego radość i nadzieję. Kiedy pasterze usłyszeli o narodzinach Jezusa, poszli do stajenki, aby go zobaczyć. Po spotkaniu z Jezusem wrócili i opowiadali innym o tym, co widzieli i co usłyszeli. Ich świadectwo było ważnym elementem szerzenia się dobrej nowiny o narodzinach Zbawiciela. Podobnie my możemy być świadkami Jezusa w naszym codziennym życiu, dzieląc się naszymi doświadczeniami z innymi i prowadząc ich do spotkania z Nim. W wersetach dwudziesty drugi do trzydziestego ósmego opisane jest ofiarowanie Jezusa w świątyni przez Marię i Józefa. W tym wydarzeniu pojawia się prorok Symeon, który rozpoznaje w Jezusie Mesjasza i wygłasza proroctwo dotyczące jego misji. To przypomina nam, że Jezus przyszedł, aby być ofiarą za nasze grzechy i przynieść zbawienie wszystkim narodom. Możemy uczyć się od Symeona, jak rozpoznawać i przyjmować Jezusa jako naszego Zbawiciela. W wersetach czterdziestym pierwszym do pięćdziesiątego drugiego czytamy o mądrości Jezusa jako dziecka, gdy przebywał w świątyni w Jerozolimie. Jego rozmowy i odpowiedzi zdumiewały uczonych. To przypomina nam, że Jezus jest źródłem wszelkiej mądrości i że możemy szukać w Jego wiedzy i zrozumieniu w naszym życiu. Możemy dążyć do poznania Jezusa i rozwijać się duchowo poprzez studiowanie Słowa Bożego i modlitwę. Rozdział drugi Ewangelii Łukasza przypomina nam o pokorze, zaufaniu i miłości do Boga i znaczeniu naszego świadectwa. Niech, niech nam będzie przypomnieniem o tym, jak Jezus narodził się, aby zbawić nas, jak możemy czerpać z Jego miłości i pokoju.